Film Skarby Srebrnego Miasta zgromadził w galerii BWA niemal 200 osób, które są zainteresowanymi olkuskimi piwnicami w obrębie rynku. Beniamin Bujas, Olgerd Dziechciarz i Franciszek Rozmus zabrali olkuszan w podziemną wędrówkę. Spotkanie stało się okazją do szerokiej debaty nad przyszłością olkuskich piwnic i możliwością stworzenia trasy, o której wszyscy marzą. Nie można nie zauważyć, że spotkanie momentami przeradzało się w przedwyborczy wiec. Nie zmienia to faktu, że miłośnikom olkuskich zabytków udało się sprowokować ważną dla miasta dyskusję, którą zaczynają żyć nie tylko władze i właściciele kamienic, ale wszyscy mieszkańcy. Padło wiele deklaracji, ale wszyscy zdają sobie sprawę, że to dopiero początek długiej drogi.
Uważam, że nic wielkiego jeszcze nie zrobiliśmy, że to, co zrobimy wielkiego, to dopiero jest przed nami. Ja mam nadzieję, że pozbędziemy się kompleksów i będziemy coraz bardziej sięgać po pieniądze unijne. Tu apel do kamieniczników, którzy każdą złotówkę, którą inwestują w historyczny obiekt, tracą przynajmniej połowę na tym, bo nie jest to refundowane z Unii Europejskiej. Ja jestem optymistą, tylko optymiści sukces osiągają. Troszeczkę mi żal, że niektórzy kamienicznicy nas nie wpuścili do swoich piwnic. Choć ich chciałem przekonać, przekonywałem ich, że to jest w ich interesie. To też nie wszystkich kamieniczników tu widziałem dzisiaj.
No i nie wydaje ci się, że to jest właśnie dowód na to, że może być ciężko?
Ja tego nie robię dla kamieniczników, ja to robię dla zabytków. Kocham zabytki, 10 lat zajmuję się zabytkami, kamienicznicy mnie nie interesują.
Trochę mniej optymizmu mają sami właściciele kamienic. Wielu z nich chce współpracować. Jednak z doświadczenia wiedzą, że współpraca z biurokratycznymi instytucjami to długa droga przez mękę. Pozostaje mieć nadzieję, że w tym przypadku będzie inaczej.
I dobrze jest słyszeć, że ktoś zainicjował pomysły, bo do tej pory, tak jak mówiłam już przedtem, jak rozmawiałyśmy tak troszeczkę nieoficjalnie, pojedynczy właściciel jako sama jednostka nie jest w stanie przebić się przez biurokratyczne, że tak powiem, urzędy, które zupełnie nie pomagają w niczym, bo żeby samemu sobie wyremontować, czy powiedzmy doprowadzić do stanu, który powinien być, kamienice tutaj no, są stare i większość z nich jest taka troszeczkę, no powiedzmy, brzydka, że tak powiem, bo to jest wszystko niby robione tak na łapu-capu, na nowo i jeżeli ktoś chce faktycznie doprowadzić kamienicę starą do takiego wyglądu, jak była przedtem, to naprawdę trafia na opór, powiem, czy na jakieś tam takie troszeczkę biurokratyczne podejście. I jeżeli by udało się faktycznie stworzyć grono ludzi, ono będzie miało większą siłę przebicia. Ja myślę tak personalnie, ale to jest Dobrze, że zostało stworzone pierwsze spotkanie, to jest mały kroczek, małymi kroczkami może dojdziemy do większego celu.
Najbardziej zachwyceni wizjami snutymi przez Olgerda i Beniamina są mieszkańcy miasta, którzy z ogromną niecierpliwością czekają na udostępnienie zabytkowych piwnic szerokiej publiczności.
Nie spodziewaliśmy się, że coś takiego, po czymś takim chodzimy, bo w zasadzie pod spodem jest drugie miasto. Piękne wrażenia i niesamowite wrażenie.
Wczoraj byłem pod płytą rynku krakowskiego i z niczego można było coś zrobić. My mamy wielkie coś i uważam, już mi wizja pewna idzie i
Fakt pojawienia się na jednej sali tylu społeczników, polityków i mieszkańców w celu omówienia ważnej dla nas wszystkich sprawy skłania ku refleksji, że lokalne społeczeństwo obywatelskie nie jest już tylko pustym hasłem, ale że coś ruszyło się w tej materii.
Myślę, że efekt taki wynika stąd, że to wyszło od dołu, od pasjonatów, od ludzi zafascynowanych tym, że coś tam interesującego, w zasadzie o wartości jeszcze nieoszacowanej, ale niezwykłej, znaleźli i chcieli się tym podzielić.
Rodzi nam się społeczeństwo obywatelskie w Olkuszu?
Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. To jest kolejny fragment całej układanki poza stowarzyszeniami, które w różnych obszarach działają, poza takimi lokalnymi, środowiskowymi inicjatywami, gdzie ktoś mówi, że tu by trzeba drzewo wyciąć, a tu posadzić, albo tu dobrze byłoby przestawić ławeczkę, a tu zrobić kawałek placu zabaw. Są i takie. I to znaczy, że uważamy, tak mnie się wydaje, że uważamy, że takie interwencje, takie pomysły znajdą oddźwięk i one na całe nasze, górnolotnie mówiąc, społeczne życie wpłyną korzystnie.
Miejmy nadzieję, że tego typu spotkania pozwolą nam wreszcie nabrać wiatru w żagle i uwierzyć, że nic o nas bez nas. Emilia Kotnis-Górka, Przegląd Olkuski Live.